Willkommen, bienvenue, welcome. Jestem Lola Noir i jestem artystką burleski, wielbicielką stylu retro i piewczynią życia w stylu glamour, bo to jest stan umysłu, a nie stan portfela. Witajcie na moim kanale i dzisiaj mam dla Was filmik ze życia burleskowego. Wielokrotnie już mówiłam, że jednym z celów tego kanału, tym co chcę Wam pokazać, jest to, jak wygląda życie artysty, artystki burleski od kulis, od tej drugiej strony, tej, której nie pokazujemy na scenie. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać rzeczy, z którymi przychodzę na show. Rzeczy, które muszę zawsze mieć w walizce, kiedy się pakuję. Czy zawsze jeździłam z takim zestawem rzeczy? Nie. Niektóre z tych rzeczy dołożyłam do tego co to właściwie saszetki? <laughs> Czy zawsze miałam w swoim zestawie wszystkie te rzeczy? Nie. Absolutnie nie. Niektóre z tych rzeczy wylądowały w mojej kosmetyczce właśnie dlatego, że doświadczyłam ich braku. To jest taki zestaw osoby przygotowanej na może nie każdą okoliczność, ale na wiele różnych okoliczności. Każda z tych rzeczy po prostu może się przydać. A ja lubię być, wiecie, silną, niezależną kobietą, która ze wszystkim da sobie radę.
What, like it's hard?
To powiedziawszy, chciałabym jednak zaznaczyć, że burleskowa garderoba to jest jedno z najfajniejszych i najwspanialszych środowisk, w jakich kiedykolwiek było mi dane przebywać. W znakomitej większości zawsze się czujemy w garderobie jak siostry, bracia, rodzeństwo, pomagamy sobie ze wszystkim, pożyczamy sobie wszystko. W garderobie jest takie poczucie wspólnoty i wzajemnego wsparcia, którego rzadko doświadczam poza garderobą. Ale do rzeczy, co ja mam w tej kosmetyczce? Zacznijmy od rzeczy oczywistych, takich, które się przydają do kostiumu. Wiadomo, że na burlesce raczej nie zobaczy się kompletnej nagości, więc możecie kojarzyć, że w klasycznym pokazie burleskowym zwykle mamy naklejone na piersiach takie nasutniki, po angielsku mówimy na to pasties. Jednym z najczęściej pojawiających się pytań od publiczności jest: ale jak to się trzyma? Otóż najczęściej są to dwa sposoby. Jednym z nich jest taśma dwustronna. To jest akurat taśma Taka do dywanów, ale niektórzy używają też taśmy perukarskiej. Chodzi o to, żeby to była taśma dwustronna i żeby w miarę dobrze trzymała. Do taśmy klejącej oczywiście przydadzą się też nożyczki. Nożyczki przydają się też do wielu innych rzeczy, a więc nożyczki również często ze sobą noszę. Ale nie wszyscy używają taśmy klejącej, ponieważ taśma klejąca ma to do siebie, że w kontakcie z wilgocią traci swoje właściwości klejące. Więc jeżeli ktoś ma naturalnie bardziej wilgotną, oleistą skórę, albo po prostu ma dosyć dużą potliwość, albo na przykład oblewa się czymś na scenie, to pasties mogą odpaść. I byłam tego świadkiem, kiedy komuś odpadało jedno, albo nawet i oba. Więc ja na przykład przyklejam sobie pasties na specjalny klej do charakteryzacji. Gdzie go mam? Gdzie go mam? Ja przyklejam sobie pasties na klej do charakteryzacji i tutaj mam taki klej. To jest klej do przyklejania peruk i sztucznych bród, sztucznego zarostu w sensie. I to jest taki profesjonalny klej typu Mastix. Bardzo go lubię i tutaj mam taką małą fioleczkę, bo mój klej się akurat skończył. Muszę sobie go kupić, ale chciałam Wam pokazać. Ta fioleczka na pewno ze mną gdzieś jeszcze pójdzie, ale to w ogóle tę fioleczkę dostałam od pewnej makijażystki, która zajmowała się malowaniem ciała i dała mi tę fiolkę razem z całym wielkim kartonem sztucznych rzęs, jak kręciliśmy zdjęcia do serialu Sexify na Netflixie, bo pożyczyła mi swój klej do charakteryzacji, który wykorzystała przy body paintingu. I w podziękowaniu następnego dnia zdjęć dostałam od niej sztuczne rzęsy i właśnie ten klej. Co jeszcze nam się przyda w kwestii wyglądowej? No oczywiście na scenie lubimy się błyszczeć, co oznacza, że zużywamy sporo brokatu. Już mówiłam na tym kanale, że tak niestety używam brokatu, który jest mikroplastikiem. Staram się tego nie robić, więc używam brokatu do makijażu, ale staram się nim nie rzucać w publiczność. No ale jak zużyję swoje zapasy brokatu, to nie będę się zaopatrywać w kolejne brokaty. Natomiast tak noszę ze sobą brokat w kilku różnych kolorach, bo zawsze się może przydać mnie czy komuś innemu, żeby podkręcić trochę makijaż. Więc mam tu na przykład srebrny brokat.
I mam tu na przykład złoty brokat. Bardzo basicowe, burleskowe kolory. Ale mamy tu jeszcze taki brokat w kolorze rose gold. <laughs> A brokat trzeba na coś przykleić, więc oczywiście mam też primer do brokatu. I trochę patyczków kosmetycznych, one też się przydają. Ale lubię błyszczeć nie tylko na twarzy, lubię też błyszczeć na ciele. Zwykle zabieram ze sobą na imprezy burleskowe w ogóle jakieś 3 albo 4 rodzaje brokatu do ciała. Ja się uwielbiam błyszczeć. Ale dzisiaj pokażę Wam jedną rzecz, którą dostałam w prezencie od mojej przyjaciółki na święta i jest absolutnie przepiękna i to jest właśnie taki puszek z brokatem. No po prostu już samo opakowanie widzicie, jak wygląda. Jest prześliczne. Pokażę Wam. To jest moja ręka. To jest moja ręka z tym brokatem. Jest absolutnie przepiękny, taki właśnie pudrowo-złoty puszek. No po prostu uwielbiam się tym pryskać przed występem. Lubię po prostu się błyszczeć. No, lubię. Nie będę za to przepraszać. Kolejną rzeczą, którą lubię ze sobą mieć, są perfumy. Perfumy też mi bardzo pomagają wejść w taką personę sceniczną. Nie jestem jedyną osobą, która to robi, bo rozmawiałam z koleżankami moimi burleskowymi i wiem, że one też tak często robią. Mam specjalne perfumy, których używam zawsze przed występem, bądź w moim przypadku zawsze jak chcę się po prostu poczuć jakoś tak. I te perfumy sceniczne zwykle są właśnie takie mocniejsze, bardziej agresywne, ale jakby pomagają się wcielić w tę rolę. I moje perfumy sceniczne to są perfumy marki Obsessive, które dostałam od nich podczas targów bielizny i to jest zapach nomen omen sexy. <laughs> I mam tutaj taką małą próbeczkę. Widać, że już się kończy. Muszę sobie kupić większy rozmiar, ale naprawdę to jest mój zapach, który pomaga mi, wiecie, wejść w tę rolę. Marko Obsessive, moje dane kontaktowe znajdują się w opisie tego filmiku, jeżeli chcielibyście współpracować. Co jeszcze mam w tym piterku? Pewne rzeczy po prostu warto ze sobą mieć, kiedy się wychodzi. Więc Dezodorant w sztyfcie. Przydaje się. W światłach scenicznych jest bardzo gorąco, więc jeżeli chcemy się odświeżyć, zwłaszcza po występie, no to dezodorant się po prostu przyda. Pomadka ochronna do ust i krem do twarzy. To też się przyda jako primer przed makijażem, jeżeli maluję się na miejscu, albo coś do nałożenia na twarz, jeżeli zmywam sobie make-up w miejscu, w którym występuję po występach. Chociaż ja zwykle czekam do domu, do powrotu do domu z tym. Ale no mam to ze sobą. Pasta do zębów. Świeży oddech też może nam dodać pewności na scenie. Tampony. Nie muszę tłumaczyć, dlaczego się przydają, chyba. Mam nadzieję.
Jako laik lajkonik muszę spytać, czy ktoś wpadł już na pomysł przywiązywania do sznureczków tassels albo czegoś innego, co ma sprawiać, że one faktycznie będą widoczne?
<laughs> Nie? O Jezu, to brzmi bardzo dziwnie. Bezbarwny lakier do paznokci. Na wypadek, gdyby komuś poszło oczko. Raczej nie w kabaretkach, ale na przykład w takim meszu, z którego często korzystamy w naszych kostiumach. To jest bardzo ważna rzecz. Mini zestaw do szycia. To jest zestaw, w którym jest pęsetka, małe nożyczki, guziki, jeden zatrzask i nici w najważniejszych kolorach, czyli mamy tutaj biały, czarny, czerwony, różowy, żółty i taki szaro-srebrny. I to jest coś, co naprawdę potrafi uratować życie za kulisami, jeżeli coś się stanie z kostiumem, a czasem się dzieje. Kolejną rzeczą, która jest w moim zestawie zawsze, jest to pudełeczko. To pudełeczko jest bardzo ważne. To jest pudełeczko, w którym trzymam rzeczy do włosów. I tutaj też jest gumka do włosów, z której czasem korzystam. Zdradzę Wam sekret. Często występuję na scenie w perukach. Nie mam naturalnie rudych włosów jak Jessica Rabbit. Więc to jest pudełeczko, w którym na przykład mam czepek do włosów pod perukę i mnóstwo spinek. Różnego rodzaju spinek i żabek i wsówki. Bardzo dużo wsówek. Ale tym, co tu również mam, są agrafki. Agrafki potrafią też ratować życie. Tutaj już mi zostało niewiele tych agrafek, więc muszę sobie dorzucić tutaj, bo co jakiś czas po prostu dokupuję agrafki i je noszę ze sobą. Naprawdę byłam świadkiem sytuacji, w których agrafka ratowała kostium tuż przed występem. To, co muszę zrobić, bo tutaj te agrafki są srebrne, to, co muszę zrobić, to muszę sobie dokupić agrafki w innych kolorach. Myślę, że chciałabym mieć jeszcze parę złotych agrafek i jakieś czarne agrafki, jeżeli uda mi się znaleźć. Bardzo przydatne. No nie liczę, ile razy ktoś na backstage'u pyta, Czy ktoś ma agrafkę, czy ktoś ma wsówkę. W sumie to nawet za którymś razem powiedziałyśmy, że wsówki są chyba przechodnie w naszym środowisku burleskowym, bo każda od każdej kiedyś pożyczała wsówki. A tutaj mam jeszcze opakowanie szpilek do włosów. Teraz trochę przekłamię rzeczywistość, bo pokażę Wam coś, co jakby... To nie jest ta konkretna rzecz, ale tym, co zawsze zabieram ze sobą na występy burleskowe, jest też dodatkowa para pasties, albo i dwie. Tutaj mam takie, to nie są te, które ze sobą zabieram, bo pasties mam zwykle w osobnym pojemniczku, ale zawsze biorę ze sobą więcej par niż te, których potrzebuję do swoich występów. Możecie zresztą zobaczyć mój filmik, w którym opowiadam o swojej kolekcji pasties. Link do niego się pojawi gdzieś tutaj. Mam takie pary pasties, które są dosyć uniwersalne, kolorystycznie, więc jedna jest czarna i błyszcząca, a druga jest biała i błyszcząca. I one pasują po prostu do wszystkiego, więc zwykle wrzucam je do pudełeczka, w którym noszę pasties do swoich występów. I absolutnie zdarzyło już mi się, że jedna z dziewczyn, z którymi występowałam, odkryła, że zapomniała spakować pasties i potrzebowała pożyczyć jakąś parę. Więc to też jest taka rzecz, którą sobie absolutnie pożyczamy. Kolejną rzeczą, której nie ma w tym piterku i jestem bardzo zaskoczona, bo myślałam, że ją spakowałam, jest maszynka do golenia. Słuchajcie, zdarzyła mi się taka historia, że występowałam na imprezie i w garderobie, przebierając się, odkryłam, że ogoliłam sobie rano jedną pachę, a drugą zapomniałam. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale po prostu to zrobiłam. I wtedy zadałam w garderobie pytanie, czy ktoś ma maszynkę do golenia? I jedna dziewczyna miała i pożyczyła mi swoją maszynkę do golenia. I to jest właśnie to siostrzeństwo, o którym mówię, że dziewczyny z burleski po prostu pożyczą sobie wszystko.
Oh, well, here. You're gonna need this. Your scrunchie? My lucky scrunchie.
Ale od tego czasu absolutnie noszę ze sobą taki zestaw, wiecie, maszynka do golenia i takie małe też opakowanie, taka próbka kremu do golenia na wypadek. Więc to też jest taka rzecz, którą mam, więc nie wiem, dlaczego musiałam ją wyjąć i przepakować do jakiegoś innego opakowania. I ostatnią rzeczą, którą mam w tym, są krople do nosa. Czasami, jeżeli się ma alergię, to potrafi ci spuchnąć nos i dla mnie, jako osoby, która często śpiewa albo gada podczas swoich występów, ważne jest, żeby nie mieć zatkanego nosa, więc to jest coś, co potrafi mi naprawdę uratować Struny głosowe to może nie, ale wiecie, zatoki. Więc to też się przydaje, jeżeli komuś odkręcił się kranik z nosa, który nie chce przestać cieknąć, to krople do nosa, które obkurczają śluzówki, też się bardzo przydają. Myślę sobie, że jest jeszcze parę rzeczy, które bym dorzuciła do tego zestawu. Na przykład jakaś zapasowa para sztucznych rzęs, bo kiedyś zdarzyło mi się totalnie, że zapomniałam takiego piterka, innego piterka, w którym miałam biżuterię na występ i dorzuciłam do niego sztuczne rzęsy. I po prostu spakowałam to sobie wszystko, a potem zapomniałam to wrzucić do walizki i musiałam pożyczać sztuczne rzęsy od koleżanki, która na szczęście miała ze sobą kilka par sztucznych rzęs, więc też myślę sobie, kurczę, komuś to by się mogło przydać, mnie się kiedyś przydało, więc muszę dorzucić tutaj jakieś sztuczne rzęsy i pewnie zapasowy klej do sztucznych rzęs. To też się zawsze przydaje. A Wy macie jakieś takie swoje niezbędniki, bez których nie ruszacie się z domu? Nie muszą oczywiście dotyczyć burleskowego show, ale może jest coś takiego, co nosicie w swoich torbach, kieszeniach, bez czego nie potraficie wyjść z domu. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby subskrybować ten kanał, żeby zostawić mi jakiś miły komentarz, subskrybować mnie w mediach społecznościowych, a może nawet sypnąć we mnie pieniążkiem w ramach okazywania swojego zachwytu lub też docenienia tego, co tutaj robię na tym kanale. Wszystkie potrzebne linki do tego znajdziecie w opisie tego filmiku, a ja na razie żegnam się z Wami i życzę Wam wszystkiego najlepszego. A ja na razie żegnam się z Wami, życzę wszystkiego. A ja na razie żegnam się z Wami. Do następnego razu. Au revoir.